A tylko
Siema, siema, siema.
Wiesz, muszę ci powiedzieć, że podoba mi się to, co widzę w Nowym Jorku. Jak zwykle mamy mocną Na zachodzie z kolei lubię San Francisco, ale mam też słabość do Los Angeles.
Gramy Crysis 2.
A więc w finale widzimy Nowy Jork, Chicago, a może nawet Los Angeles. Wiecie już, jak obstawiać u Bookmachera. A już całkiem serio ciekawy sezon przed nami. Dzięki, chłopaki, za pomoc. To wszystko w sporcie, wracamy do studia.
Dziękuję, panowie, ale to nie wszystko, co przygotowaliśmy. Teraz.
U kolejnych trzech pracowników w siedzibie przy Times Square zdiagnozowano.
Crynet, nowojorscy pionierzy biotechnologiczni, zaprzeczają doniesieniom o wycieku z jednej z jednostek badawczych. Przedstawiciele konsorcjum.
Jak dotąd mamy 127 przypadków potwierdzonych laboratoryjnie, no ale z uwagi na prędkość.
Wszystkie drogi zostały zablokowane po próbie przejęcia przez...
Cena benzyny przekroczy $20.
<laughs>
Musimy zaufać bezpieczeństwa publicznego.
Nie tak daleko.
Brak wsparcia ze strony wojska.
Ruchy, ruchy, ruchy!
Miecznik 3, potwierdź swój status.
Tu Miecznik 3. Znajdujemy się na pozycji południe 1, tuż pod powierzchnią.
Przyjąłem. Potwierdzam południe 1. Miecznik 3, czy widać jakieś działania w pobliżu twojej pozycji?
Nie, brak tu jakiejkolwiek aktywności. Okolica jest całkowicie opuszczona.
No jestem ciekawy tej gierki. Jedynka. Średniak.
Czekać, póki nie dostaniemy rozkazu, żeby zrobić rozpierduchę. Bez marudzenia.
Folsom, tam nie ma żadnych wrogów. Mówię ci przecież, to tylko jakiś kataklizm. Ebola czy inne chujstwo. Prawda, Alcatraz?
Alcatraz nie jest dziś zbyt rozmowny. Wbrew powszechnej opinii woda nie wpływa pozytywnie na zdrowie. Co nie, Al? Daj chociaż jakiś znak, że żyjesz. No i cacy.
To kaca mam?
Przecież to bzdura. Angażują cały zwiat przy skażeniu biologicznym? Musi tu być wróg. Mówię wam. Mam przeczucie.
Weź kurwa ze mnie.
Słuchajcie, Marines, właśnie otrzymaliśmy rozkazy. Przygotować broń i zakładać sprzęt do nurkowania. Mamy 10 minut.
Mówiłem, nie wyskakuje się na ebole z M16.
Ta, ty byś wyskoczył.
Stary, słyszałem w ogóle, że to inwazja obcych.
Ta, jasne. Nielegalnych obcych.
Ja co, teraz jestem jakiś Alcatrazem? Nienormalnym.
Dalej! Wycofać się!
Opuścić statek, powtarzam, opuścić statek. Krytyczne uszkodzenie kadłuba. Kontrola, zostaliśmy. Powtarzam, zostaliśmy. Opuścić statek.
Co to kurwa było? Zalało włas! Trzeba nurkować! Zablokował się! Pomóż mi!
Ciała. No i już zmarłem. A, jednak nie. Żyję.
Chino! Chino!
Nie przeżył, stary. Ostatni wyszedł Alcatraz. Co się stało tym ludziom, kurwa?
Nie dotykaj ich! Hej! Wygląda na to, że pani wolność nieźle oberwała!
Okej, Nowy Jork.
Ale nadal stoi, uparta
Hej! Co do cholery?
O ja pierdzielę. No to początek z pompy.
Ścieżka dźwiękowa fajna.
Gdzie jest łódź? Jebane cepiny wszystkich was załatwiły? Niemożliwe! Gould na nas liczy.
Alcatraz? Tak ci mówią. Alcatraz. Przeznaczenie to wredny skurwiel, co? Teraz wszystko na twojej głowie, synu.
Druga szansa.
Integracja z nowym profilem DNA. Inicjacja.
Alcatraz to wszystko, co mogę zrobić. Więcej nie dam rady. W tobie cała nadzieja. Ostatnia szansa Goulda. Ostatnia szansa dla wszystkich. Jestem już trupem. Mój czas się skończył. Jestem skażony, ale ty możesz to wszystko skończyć.
A, skażony. Tak i tak by zmarł.
Witaj w przyszłości, synu. Witaj na wojnie.
No tak. Ostatnie życzenie. To tak łatwo mnie nie wypuści.
I mi po prostu podał swój strój.
Symbioza. Trzeba przerwać połączenie. Dałem ci kombinezon. Dałem ci swoje życie. Obiecaj mi. Znajdź Goulda. To najważniejsza sprawa. Ty jesteś naszą nadzieją. Mówili na mnie prorok. Zapamiętaj.
O kurde.
Znajdź i obroń Nathana Goulda. Wyłam kłódkę.
Okej. Już widzę. O wiele lepsza grafika niż w jedynce. O tak. To jest tutaj wow. Mhm. O ja przecież.
Więc są w zamieszaniu. Udzielcie im pierwszej pomocy i sprawdźcie, co wiedzą. Lockhart chce jak najszybciej dorwać tego kutasa.
Prorok? Tu Gould. Słyszysz mnie? Prorok?
To nie prorok.
Prorok, posłuchaj. Nie wiem, czy mnie słyszysz, ale idą po ciebie. Musisz odnaleźć tych Marines.
Przejęcie systemu.
Systemy włączone.
Wykryto zagrożenie. Wizjer taktyczny zapewnia lepszą świadomość pola bitwy.
Możesz przy jego pomocy skanować w poszukiwaniu broni, sprzętu i opcji taktycznych.
Funkcja zbliżenia pozwala ci obserwować wrogów z bezpiecznej odległości.
Słuchaj, prorok. W centrum aż roi się od ludzi z Cell. Szukają cię. Wysyłam ci moje współrzędne. Musisz się tu jakoś dostać.
Przejdź przez obóz.
Okej, to co? Idziemy na nich.
Przejęcie systemu.
Co to było?
Wskaźnik ukrycia pokazuje poziom czujności wroga. Włączono maskowanie.
Okej, maskowanie jest dobre.
Maskowanie zapewnia tymczasową niewidzialność i pozwala uniknąć wrogów lub przedostać się na ich tyły. Poruszanie się w trybie maskowania szybko wyczerpuje energię.
Chcę wiedzieć jedno. Dlaczego tak napalił się na tego gościa w kombinezonie?
Włączono maskowanie.
Jakbyśmy nie mieli innych spraw na głowie, co?
Stary, ten kombinezon to chodzące zakażenie. Prorok lata po całym mieście i szuka nie robi. Kurwa mać, może to właśnie on zapoczątkował całą epidemię. Nie wiesz. Tak, sprawa.
Włączono maskowanie.
Z tego co słyszałem, Lockhart miał bratanka
Widzę go! Wziąć kombinezon.
Włączono maskowanie. Włączono maskowanie.
Jebany. Wytrzymały był.
Prorok, słuchaj. Jestem na zewnątrz centrum ewakuacyjnego. Musisz się tu dostać. Nie wiem, jak długo wytrzymam.
Wyjdź z zamku przez dach. Włączono maskowanie. Idź na północ przez obóz.
Dalej, idziemy. Rozejść się i przeszukać każdy milimetr. Znajdźcie proroka.
Włączono maskowanie.
Cała okolica została... Błękitny nadzór, widzimy proroka. Jesteśmy w zamku.
Włączono maskowanie.
To błękitny nadzór. Nie dajcie mu uciec. Wsparcie jest w drodze.
Chodź.
Włączono maskowanie.
Okej, już mi się o wiele lepiej podoba niż jedynka.
Włączono maskowanie.
No dalej, naprzód!
Obliczanie trasy alternatywnej. Zaktualizowano znacznik nawigacyjny.
Ale ona mi się już o wiele bardziej podoba.
Prorok, tu jest pełno gości z Cell. Muszę spadać. Spotkamy się w laboratorium. Pośpiesz się!
Po usłyszeniu alarmu należy zachować spokój. Zostaną Państwo zabrani na natychmiastowe leczenie.
No i po kwarantannie. Biedne dranie.
Znamy też coś na kwarantannie.
Włączono maskowanie. Zbliż się do wrogów niepostrzeżenie, aby zlikwidować ich po cichu.
Jak zabezpieczony jest wasz dom przed trzęsieniem ziemi? Pewnie myślicie, po co się nad tym zastanawiać, skoro nie mieszkam w Kalifornii.
No i w końcu to też wprowadzili.
Włączono maskowanie.
W ciągu ostatnich 3 lat potwierdzono statystycznie zwiększoną aktywność sejsmiczną w całych Stanach Zjednoczonych, nawet na terenach uważanych za niezagrożone trzęsieniem ziemi.
Włączono maskowanie.
Oddaję głos Peter Sikorski ze stanu Nowy Jork.
Włączono maskowanie.
Ponowny start systemu. Wstępne oczyszczanie. Wstępne oczyszczanie zakończone. Blokada magnetyczna wyłączona. Uwaga! Wykryto skażenie. Rozpoczęto automatyczne wyłączanie systemu.
Wyważ drzwi bezpieczeństwa.
Nie, no to super ten remaster to wygląda, faktycznie.
Słuchaj, coś niedobrego stało się z łączem kombinezonu. Wszystko nagle padło. Chyba znowu działa, ale lepiej przyjdź tu szybko. Wszystko się rozlatuje. Wszędzie pełno skażonych. A Cell urządza polowanie. Do tego zaczynają się tam pojawiać cepidy. Słuchaj, trzymaj się tuneli metra, tam jest bezpieczniej niż na ulicach. Mam tylko nadzieję, że sprowadziłeś tych Marines.
Znajdź wejście do metra. Przejęcie systemu. Pełny pancerz. Pancerz zmienia zewnętrzną powierzchnię nanokombinezonu i zwiększa wytrzymałość użytkownika w walce. Tryb pancerza wymaga energii kombinezonu. Zwiększa prawdopodobieństwo przeżycia eksplozji.
To prorok! Rozwalić go!
No. O kurwa. Już. A stąd ja przyszedłem. To tam muszę iść.
Dostępne opcje taktyczne.
Jak my trafiliśmy do sprzątania ciał?
Przestań marudzić. Wolisz iść do akcji i walczyć z cepidami?
Lepsze to niż sprzątanie tego bajzlu.
Powiedz to o sekcji kasztanowych. Cepidy wycięli im pół oddziału kręci.
On ma rację. My tu mamy łatwo, a Śródmieście to jeden wielki burdel.
Według ciebie to łatwe? Stary, przecież to ludzie.
To już nie są ludzie. To materiał.
Dużo ich jest.
Pełny pancerz. Włączono maskowanie. Pełny pancerz.
Oni są tam na górze.
Włączono maskowanie.
Włączono maskowanie. Włączono maskowanie.
Kurde, to cichy jestem, ale podoba mi się. O wiele lepiej niż jedynka.
Prorok, może metro nie było jednak takim dobrym pomysłem. Odbieram tuziny odczytów cieplnych. Są tuż pod tobą. Uważaj, jak chodzisz.
Włączono nanowizję.
Spoko. Dobrze. Na tym etapie zakończę, ale czuję, że tutaj będzie świetna bawa. Świetna zabawa. Świetna.